Na twarzy mam już podkład, teraz powieki są przygotowane już do nałożenia cieni i zaczynamy. Najpierw zacznę od nałożenia takiego jasnego kolorku z Paraguayi, dość takim pędzelkiem, takim puchatym. I nakładam na połowę, na większość powieki ruchomej, zaczynając od wewnętrznego kącika. Na zewnętrzną część powieki nałożę taki ciemny róż. On jest też matowy, tak jak ten poprzedni kolor. I tym samym pędzelkiem będę nakładać na powiekę. Delikatnie wklepuję. Staram się, żeby już granice rozetrzeć pomiędzy cieniami i na załamaniu powieki, żeby to było już takie dość płynne, nie takie plamy. Teraz wezmę cień z Inglota. Taki róż. To jest cztery osiem siedem Double Sparkle. Pędzlem z Essence, kuleczką do blendowania. I zaaplikuję sobie go w załamaniu powieki. Delikatnie. On jest jasny, ale daje taką fajną poświatę. Drobinek też. W kamerze to wygląda jak taka plama, ale to nie będzie tak wyglądało na pewno. Wezmę teraz trochę cielistego cienia z Essence i pod łuk brwiowy, może trochę większym pędzlem, spróbuję rozetrzeć ten cień, bo za dużo mi się wzięło.
Teraz wezmę też z Paraguay kolejny cień, to jest taki jaśniejszy róż. On tu wygląda jak biały, ale to jest róż. I jego sobie zaaplikuję pomiędzy tym różem a tym jaśniejszym kolorkiem, tak bardziej wklepując. Tak mniej więcej na środku powieki. O, coś takiego. Teraz mam taki cień z Kobo, nazywa się Golden Rose. To jest taki róż mieniący się, opalizujący na złoto. I jego sobie damy tutaj też na ten róż na środku, żeby bardziej uwypuklić powiekę. Zadziałamy trochę światłem, żeby coś było drobinkowego na tej powiece, nie tylko same maty. Też bardziej wklepujemy. Tak się prezentuje póki co. Jeszcze nie koniec. Teraz weźmiemy sobie brąz z Inglota. To jest taki z drobinką A M C pięćdziesiąt trzy. On ma takie srebrne drobinki w sobie. I jego damy sobie, nadmiar na dłoni sobie tylko szczepnę, i jego damy sobie w załamanie, żeby bardziej podkreślić mm, bryłę oka, żeby wydobyć to zagłębienie, żeby to oko nie było takie płaskie po prostu. Delikatnie taki banan od jednej do drugiej strony i już trochę inaczej się wygląda, nie? Ta grzywka jest za długa już po prostu. No. I od zewnętrznego kącika dajemy linię od tego banana, żeby tworzyło takie V. I łączymy, żeby płynnie przechodziły między sobą kolorki.
I to samo z drugiej strony. Ten banan to tak mniej więcej do, do mm, wysoko, tak trzy czwarte mniej więcej powieki. Można zrobić jak się chce inaczej. I znowu kreskę, żeby było V. Ładnie łączymy, żeby się zlewało ze sobą. No, mniej więcej. Tutaj trochę poprawimy. I teraz wezmę sobie taki puchaty pędzelek, to jest Hakuro H siedemdziesiąt dziewięć. Nie widać. Ale to jest taki biały, w zasadzie on już jest trochę przybrudzony u mnie, ale on jest taki biały, puchaty. I będziemy sobie też pędzlem z Inglota. To jest taki jasny z drobinką, bardzo fajny. Będziemy sobie tutaj jeszcze rozcierać granice pomiędzy cieniami i rozświetlać miejsce pod łukiem brwiowym, aby optycznie go podnieść. Teraz do kącika wewnętrznego dajemy coś jasnego, żeby oko optycznie rozjaśnić i sprawić, żeby wyglądało na wypoczęte. I ja sobie tutaj aplikuję cień z Inglota również. To jest perła jasna. Później w opisie na wszystko napiszę, jakie to były. Tym cieniem wchodzimy tak delikatnie na ten, tak żeby połączyć kolory, to w ten wewnętrzny kącik tak rozcieramy do środka. Teraz zajmiemy się dolną powieką. Dolna powieka będzie również zaakcentowana. Będę używać tego cienia właśnie, tego brązowego z Inglota pięćdziesiąt trzy A M C. I takim, takim spiczastym pędzelkiem to jest Hakuro H siedemdziesiąt osiem. Dolna powieka będzie akcentowana. Delikatnie sobie dajemy ten cień tak czubeczkiem pędzelka na dolną powiekę, tak jadąc taki też banan. Starając się, żeby najgrubiej było tego cienia w zewnętrznym kąciku, jak najwięcej. I teraz z drugiej strony.
Dobrze. Wracamy do cienia z Golden Rose, z Kobo. Ten Golden Rose, ten taki różowy ze złotą drobinką. Trzeba go dać trochę więcej, bo one mają inną konsystencję niż cienie z, z Inglota. On jest taki bardziej, nie wiem, kremowy, czy jak, trzeba go tak bardziej wklepywać i inaczej się go aplikuje. Jest taki bardziej niby twardszy, krem, znaczy kremowy, ale taki na pędzelek nabiera się go troszeczkę inaczej. Tu trochę dołożyłam na środek powieki i teraz tym samym pędzelkiem, tylko trzeba go oczyścić. Ja zawsze robię tak. Bierzemy ten spiczasty pędzelek z Hakuro i aplikujemy go sobie na środek dolnej powieki. Mniej więcej. Na dolną powiekę jeszcze trochę tego Double Sparkle z Inglota, żeby rozjaśnić. Tego, który, którego używałam do rozjaśnienia łuku brwiowego. No. I teraz myślę, że zrobimy... Podkreślimy nasze brwi, nasze rzęsy. Ja akurat mam przy sobie kredkę czarną. Może to być cień, może to być kredka, eyeliner. Ja przy sobie mam akurat kredkę. Nie chcę iść, wstawać do łazienki po eyeliner. Trzymamy się blisko linii rzęs. Kredka może być nierówna. Zaraz ją rozetrzemy leciutko cieniem. Może to być ten sam brąz, może to być coś innego. Ja użyję fioletu z Inglota, to jest matowy trzy dwa pięć. On bardzo ładnie podkreśli zieleń oka. Ja mam akurat zielone oczy, więc mogą, może to być fiolet, może to być również brąz. Albo nawet klasyczny czarny cień.
I rozcieramy kredkę. Ta linia nie może być taka wyrysowana, tylko ona musi być mięciutka. O kurczę, coś sobie pom-, no, no i się pobrudziłam cieniem. Dobra. Tego fioletu aż tak nie będzie widać, a zawsze coś... Jakiś akcencik będzie. To, co się osypało, to się potem wyczyści wacikiem. Ja chyba będę musiała teraz... Albo korektorem się wyczyści. Trochę się osypało, wiadomo, jak każde cienie się osypują. Nie ma zmiłuj. Jeszcze tylko poprawię sobie łuk brwiowy. Pod łuk brwiowy tak konkretnie tutaj, w tym miejscu dokładnie wezmę sobie tę tą perełkę z Inglota i ona mi tak jeszcze bardziej podniesie, tak tylko w tym miejscu, żeby nie na całej, na całej powiece tej górnej, tylko właśnie pod sam łuk, żeby to tak ładnie rozświetlić. I z drugiej strony to samo. No. Wytuszowałam rzęsy, nałożyłam na policzki, pod policzki bronzer, na policzki róż z Inglota, na usta nałożyłam delikatny błyszczyk z Flormaru i tak prezentuje się efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli się Wam podoba, to zapraszam do kciuków w górę. No i pozdrawiam wszystkich. Pa, pa!